Zapraszamy na miniserię od S Partners. Wskazówki dla użytkowników Excela.
Office dwa tysiące trzynaście, żeby dostać się do modelu danych, to kiedy wstawiliśmy sobie te dane do naszego dokumentu, to jeżeli nie macie Państwo zakładki Power Pivot, to ją trzeba aktywować w do-, dodatkach. Przejdę do modelu danych w Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Model danych w Office trzysta sześćdziesiąt pięć pozwala nam na konfigurację, jak te dane z zapytania dalej mają ze sobą współgrać. No właśnie, jak wejdziemy sobie w zarządzaj modelem danych wewnątrz zakładki dane, otworzy nam się Power Pivot dla programu Excel, Power Query Food Matrix L S X, czyli mój dokument. Mój dokument, który jak na razie składa się tylko z jednej bazy, więc widzimy tu na dole baza klientów. Tu w przyszłości będzie, będzie więcej tych rekordów. Dajmy sobie kolejne zapytanie. Tym razem y, będziemy chcieli sobie dodać bazę sklepów. Y, wobec czego wybieramy sobie kolejne zapytanie z pliku tekstowego. Wybieramy sobie Store Lookup. Importujemy sobie pliczek odnośnie sklepów. Pliczek odnośnie nazwy sklepów został zaimportowany dobrze, więc wybieramy sobie przekształć dane, aby je zmodyfikować. Dobrze, mamy zgrane te sklepy, które znajdują się w naszym spisie. Dwa kroki, które mieliśmy zawsze zrobić na początek, czyli nazwa bazy, będzie to baza sklepów. Ponownie bez polskich znaków, bez spacji, podkreślenie dolne jako, jako element. Przejrzenie zakładek, czy dobrze zinterpretował on nasze dane. Mamy Store I D, który jest wartością liczbową, Region I D, który jest wartością liczbową, Store Type, czyli rodzaj sklepu, który jest tekstem, nazwę sklepu, która jest tekstem, adres, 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 adres to jest tekst, numer telefonu, który jest tekstem. A, przestawimy go sobie na wartość liczby całkowitej, bo to tak naprawdę jest, to ma być, to ma być liczba dziesiętna, to ma być liczba dziesiętna. Numer telefonu nie jest, nie jest liczbą, bo mamy tutaj te myślniki. On je przechowuje w ten sposób, to nie zrozumie. Mamy powierzchnię, mamy powierzchnię z całego obiektu i powierzchnię sklepu, no bo mamy tutaj także zaplecze, więc to też jest liczbą dziesiętną. Ponownie mamy problem z, dano, z datą, więc chcemy sobie tą kolumnę obrobić w taki sam sposób, jak robiliśmy poprzednie. Na początku ją podzielimy przy użyciu ogranicznika, automatycznie zostanie wykryty ukośnik. OK.
Nie będziemy zmieniać sobie tej nazwy, po prostu ustawimy sobie ją we właściwy sposób, bo on ją potem, on ją potem, potem ją scalimy, więc zaznaczymy sobie te wszystkie trzy kolumny. Teraz te kolumny chcemy przekształcić i chcemy je scalić przy użyciu separatora, który będzie niestandardowy separator, czyli łamane. OK. Scalone komórki, zmienimy format na datę. Ta wartość, ta data, która tu jest, to jest data otwarcia. Open date. Taką samą operację muszę dokonać na ostatnim remoncie, bo mamy także kolumnę last remodel date, czyli ostatni remont naszego sklepu. Ponownie muszę go podzielić według ogranicznika, przestawić kolejność, żeby dzień był pierwszy, scalić trzy kolumny. Przy, użycia, przy użyciu innego niestandardowego będzie to łamane i scalona komórka będzie nazywała się remodel, last remodel date. Last remodel date. No i zmienić tylko format tego, tej kolumny na datę. OK. Wszystko pozostałe się zgadza. Możemy sobie teraz te dane zaimportować do naszego pliku. Wybieramy sobie zamknij i załaduj i to jest istotne, że wybieramy sobie zamknij i załaduj do. Interesuje nas utworzenie tylko połączenia i dodanie tego modelu do modelu danych, po to, aby te dane były zaimplementowane. Interpretuje nam nasze dane, wpisał nam dwadzieścia cztery sklepy. To są nasze sklepy, które mamy w tym miejscu.